Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do pięciu lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Walczący o utrzymanie w Centralnej Lidze Juniorów Młodszych piłkarze Stadionu Śląskiego rozpoczęli marsz w górę tabeli. Przed tygodniem podopieczni trenera Tomasza Osowskiego wydostali się ze strefy spadkowej dzięki remisowi z Górnikiem Zabrze. W ostatnią sobotę chorzowianie z zamiarem sięgnięcia po komplet punktów wybrali się na mecz z sąsiadem w tabeli Gwarkiem Zabrze. Dla obu drużyn spotkanie miało spore znaczenie. Na trzy kolejki przed końcem sezonu obie ekipy w tabeli dzielił tylko punkt. W pierwszych fragmentach meczu zarysowała się delikatna przewaga zielonych, ale to gospodarze oddali pierwsze dość groźne uderzenie. W piątej minucie o centymetry pomylił się strzelający zza pola karnego Adrian Gawlik. W jedenastej minucie przyjezdni wyprowadzili skuteczny cios. Indywidualną akcją popisał się Szymon Majewski, wpadł z piłką w pole karne rywala, gdzie został sfaulowany przez Bartłomieja Stenia. Sędzia bez wahania wskazał na jedenasty metr od bramki Gwarka. Piłkę ustawił sobie Jakub Myszor i bez większych kłopotów wykorzystał rzut karny, otwierając rezultat meczu. W szesnastej minucie znowu groźnie było pod bramką Zabrzan. Chorzowianie przejęli piłkę w środku pola. Mateusz Bienie zagrał do Szymona Majewskiego, ten raz jeszcze pojawił się w szesnastce przeciwnika, tym razem jednak jego uderzenie zostało zablokowane. Stadion umiejętnie odbierał przeciwnikowi piłkę w środkowej strefie boiska i próbował wyprowadzać groźne kontry. Tak było w dwudziestej pierwszej minucie, gdy na strzał z dystansu zdecydował się Jakub Myszor. Problemem drużyny trenera Tomasza Osowskiego były często niepotrzebne faule popełniane na rywalach. Inna sprawa, że Zabrzanie nie potrafili przekuć ich na groźne sytuacje pod bramką Macieja Widawskiego. W czterdziestej pierwszej minucie golkiper stadionu musiał się jednak wykazać sporym refleksem po tym, jak po rzucie rożnym głową uderzał Kamil Komandera. Dwie minuty później powinno być dwa do zera dla chorzowian. Po sprawnie wyprowadzonym kontrataku świetną okazję niecelnym uderzeniem zmarnował jednak Jakub Myszor. Jednobramkowe prowadzenie gości utrzymało się do przerwy. Po zmianie strony znowu Jakub Myszor starał się je podwyższyć. Po jego uderzeniu z dystansu i drobnym rykoszecie piłka wylądowała jednak na słupku bramki Gwarka. Kilkadziesiąt sekund później swoim dośrodkowaniem bramkarza przeciwnika omal nie zaskoczył Adam Głowa. Skończyło się jednak tylko rzutem rożnym dla zielonych. pięćdziesiąta piąta minuta, kolejna kontra chorzowian. Jakub Myszor do Jakuba Dobiasa. Dobias przełożył sobie piłkę na lewą nogę, ale ten strzał okazał się mocno niecelny. Osiem minut później po długim zagraniu od Jakuba Michalczyka pomylił się obrońca Gwarka. Piłkę przejął Jakub Myszor, zdecydował się uderzyć z dystansu, ale nie trafił w światło bramki.
Z biegiem czasu coraz częściej do głosu zaczynali dochodzić dążący do wyrównania gospodarze. W sześćdziesiątej czwartej minucie w polu karnym stadionu zapanowało potężne zamieszanie. W chaosie piłka trafiła do Damiana Płonki, ale ten na szczęście dla zielonych w bramkę nie trafił. Niespełna kwadrans później gospodarze wrzucali piłkę z autu. Z obroną stadionu poradzili sobie Mateusz Lachowicz i Damian Płonka. Ten drugi umieścił piłkę w bramce Macieja Widawskiego, doprowadzając do wyrównania. Ale chorzowianie na stratę gola zareagowali bardzo dobrze i szybko wrócili na prowadzenie. Jakub Myszor zagrał na wolne pole, Jan Klimczak zabrał się z piłką, podciągnął pod końcową linię boiska, wyłożył ją Dawidowi Wicińskiemu, a ten z zimną krwią wykorzystał sytuację i po akcji dwójki rezerwowych Stadion Śląski wygrywał w Zabrzu dwa do jednego. Zieloni próbowali postawić jeszcze w tym meczu kropkę nad i. W osiemdziesiątej siódmej minucie nie dał sobie zabrać piłki Jakub Myszor, uderzył prawą nogą, ale obronił to uderzenie Piotr Pietryga. Wynik do końca spotkania nie uległ już zmianie. Stadion Śląski Chorzów wygrał z Gwarkiem w Zabrzu dwa do jednego, dzięki czemu awansował na piąte miejsce w stawce, przeskakując swojego sobotniego rywala. Losy utrzymania chorzowianie mają więc we własnych rękach.
No cieszę się, w końcu gdzieś yy, szczęście do nas wróciło, chociaż powiem tak, mecz walki, nie było gry w piłkę, ale to my mieliśmy sytuację dwie, żeby dobić przeciwnika na dwa dwa, yy, na dwa zero, a co się dzieje? Strzelają na jeden jeden. No ale po kilku minutach fajnie, fajnie, na chłodno akcja wsteczna i, i brama. Wiedzieliśmy, że Gwarek będzie grał dłuższą piłką, zdobywał teren przez dłuższe podanie, bez grania i tak było w pierwszej połowie. Gwarek w pierwszej połowie miał piętnaście stałych fragmentów, czyli oni grali, zdobywali teren. I ja powiem szczerze, powiedziałem, że idziemy w to samo, czyli nie gramy pięknej piłki, też chcemy zdobywać teren. No, wiadomo, jak dwie drużyny się tak nastawiają, no to pięknej gry nie ma. Chociaż dwie, trzy akcje zagraliśmy gdzieś tam, które wyklepaliśmy. Ciężko, ciężko, naprawdę. Walczyliśmy o to, żeby to tylko w naszych e, nogach e, było. E, no nic, dwa mecze zostały. Nie możemy gdzieś tam być uśpieni, że już jest wszystko pięknie, ładnie. Dalej swoje robimy. No i jedziemy. Wyjazd do Wrocławia, później Odra u siebie.
Cały świat już wie! Stadion wygrał mecz! Słychać głośny śpiew! My bawimy się! Szalalala, szalalala. Kto wygrał mecz? Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion!